Cześć, hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Daga i przychodzę do Was dzisiaj z podsumowaniem czytelniczym sierpnia. W sierpniu udało mi się przeczytać sześć książek, w tym dwie w formie audiobooka. I pierwsza z książek, którą udało mi się przesłuchać, jest to Harry Potter i Książę Półkrwi. Ja tę książkę oceniłam na pięć gwiazdek. Jest to przedostatni tom z serii, więc fabularnie za bardzo Wam tutaj e, nie mogę nic powiedzieć. Sama książka bardzo mi się podobała, bardzo przyjemnie mi się jej słuchało, bo Harry'ego Pottera słucham jakby wszystkich części w, właśnie w audiobooku, jak jadę do pracy, jak sprzątam, jak e, wyklejam obraz diamentowy. E, I była to naprawdę bardzo e, fajna przygoda. Mówię przygoda, ponieważ skończyłam już e, ostatni tom Harry'ego Pottera. No ale to już będzie w podsumowaniu września, bo jakby skończyłam e, ostatni tom we wrześniu, ale na samym początku, a ten film troszkę później nagrywam, także jestem tak naprawdę już po całej serii i bardzo ta seria mi się podobała, no ale więcej dowiecie się w, w wrap-upie za miesiąc. Kolejna książka, którą udało mi się przesłuchać, jest to Niewidzialny Człowiek pana Wellsa. Jeżeli chodzi o tę pozycję, to ja już ją oceniłam na trzy gwiazdki. O wiele mniej podobał mi się Niewidzialny Człowiek niż na przykład Wojna Światów. Mamy tutaj historię, która bazuje na takiej zasadzie konsekwencji, żebyśmy nie dążyli do mm, takiej władzy, zagłady poprzez naukę, poprzez za, po prostu żebyśmy nie próbowali zawładnąć innymi poprzez naukę, no bo czekają nas przykre z tego względu konsekwencje i o tym jest jakby cały Niewidzialny Człowiek. Najbardziej co podobało mi się w tej książce to klimat, taki właśnie mało miasteczkowy, że to wszystko dzieje się praktycznie w tam w obrębie kilku kilometrów, chyba nawet nie. Ale jeżeli mam być szczera, to już sporo z tej książki zapomniałam i raczej ona ze mną długo nie zostanie, no bo właściwie już i tak pamiętam tylko urywki. Kolejna książka jest to klasyk literatury, czyli doktor Jekyll i Pan Hyde. Jeżeli chodzi o tę pozycję, no to mamy tutaj króciutką książeczkę, która ma zaledwie sto piętnaście stron. Także fabularnie za dużo Wam o tej książce nie powiem, bo każde moje zdanie może być takim troszkę spoilerem, bo ciężko o tej książce opowiedzieć, żeby nie zdradzając pewnych szczegółów. Ta książka ma wiele w sobie takiego mroku, klimatu. To w tej książce naprawdę bardzo mi się podobało. Niestety, jeżeli chodzi o całą fabułę i to, co się tam dzieje, to raczej jesteśmy w stanie e, przewidzieć, e, więc nie jest to żadne zaskoczenie, ale mimo wszystko ta książka jest warta poznania z tego względu, że, że właśnie jest klasykiem. No jest to dość cienka pozycja, więc wydaje mi się, że każdy znajdzie ten Kilka minut, czy też godzinkę do e, przeczytania tej pozycji. Kolejna książka jest to dość spore rozczarowanie i mam tutaj na myśli Dom pod szepczącymi drzwiami. Jest to spore rozczarowanie, ponieważ ja miałam naprawdę nie to, że jakieś duże, wygórowane oczekiwania, ale po prostu Dom nad Błękitnym Morzem bardzo mi się podobał. Niestety tutaj oceniałam tę książkę na trzy gwiazdki, ale na początku w ogóle na cztery, później na trzy, a teraz to bym dała chyba nawet dwie i pół, tak szczerze. Mamy tutaj historię pewnego prawnika, który jest po prostu okropnym człowiekiem. Empatia to w ogóle słowo, którego on nie ma w swoim słowniku, jest po prostu okropny. No i po prostu umiera i pojawia się na swoim pogrzebie. Mamy tutaj motyw przemiany właśnie głównego bohatera, trochę taka opowieść wigilijna, ale w znacznie gorszej i po prostu gorszej wersji. Plusem tej książki jest na pewno humor, bo jest taki fajny, przystępny, ciepły i na pewno wykreowanie postaci. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o postacie, to mamy fajnie je zarysowane, szczególnie tutaj mamy postać pewnego dziadka, który jest no po prostu dla mnie fenomenalny. No i niestety <laughs> tutaj już skończyłam wszystkie atuty tej książki i jeżeli chodzi o minusy. Ogólnie pozycja jest dość nudna. Jest to fantastyka, a fantastyka raczej nudna nie powinna być. Tutaj się troszkę wynudziłam i czytałam ją naprawdę dość długo. Jak na to, ile czytałam Dom nad Błękitnym Morzem, to tutaj można powiedzieć, że nie miałam nawet za bardzo ochoty do tej książki wracać. Książka jest turbo przewidywalna, ale to jest tak przewidywalna, że jest po prostu aż śmieszna i dziecinna w tym wszystkim. Sama przemiana bohatera moim zdaniem jest nierealna, zbyt szybka. W ogóle tak naprawdę nie wiem, co wpłynęło na to, że ten bohater się zmienił, ale najgorszą kwestią tej książki to były cringe'owe momenty, które pojawiły się na sam koniec. Po prostu pewne dialogi w moim odczuciu popsuły cały, może nie to, że klimat, ale trochę taki odbiór tej książki, bo ona, wiecie, jest taka mocno dziecinna, taka cukierkowa, taka trochę naiwna i nie spodziewałam się, że będzie tam coś w stylu, spoiler, zapraszam Cię do mojej sypialni, tylko wiesz, przyjdź bez ubrań. Naprawdę uważam, że y, moglibyśmy się obyć bez czegoś takiego i ta książka wiele, i wcale by ta książka na tym nie straciła, po prostu. Kolejna książka jest to poradnik, mam tutaj na myśli Fenomen poranka, jak zmienić swoje życie, Hal Elrod. Ja tę książkę oceniłam aż na dwie gwiazdki. Yy, mamy tutaj jakby takie pewne spostrzeżenia, jak poranek może nasz wyglądać, aby nasze życie wyglądało wspaniale i abyśmy byli bogaci, piękni i w ogóle cudowni. Ogólnie Z niektórymi rzeczami oczywiście się tutaj zgadzam, jakby nie ma z tym problemu. Nie zgadzam się natomiast z podejściem autora do snu. Ja odczułam wrażenie, że okej, będziesz spał cztery godziny, nie ma problemu, ważne, żebyś wykonał wszystkie swoje cele, wszystkie swoje takie rytuały poranne i wtedy twój dzień na pewno będzie lepszy. Wcale nie musisz spać osiem godzin, czy tam siedem, czy tak naprawdę ile twój organizm potrzebuje do normalnego funkcjonowania. Śpij w sumie nawet dwie godziny i też będzie git, tylko jakby bądź produktywny. No nie, ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Jest wiele badań na temat snu, na temat tego, że powinniśmy się wysypiać, powinniśmy jakby dbać o ten, nawet nie długość, ale tak naprawdę em, jakość snu, że no bo wtedy mamy całą regenerację organizmu, regeneruje nam się skóra, organizm, no po prostu wszystko, myśli, psychika, mózg, więc jakby bardzo mnie tutaj sfrustrowało w tej książce i dlatego mam tutaj dwie gwiazdki. I w ogóle troszkę Was okłamałam, bo przeczytałam dziewięć książek. sześć, siedem, sześć, siedem, nie, osiem. I w ogóle troszkę Was okłamałam, bo przeczytałam osiem książek, a nie sześć. No ale już spieszę z wyjaśnieniem, o jednej zapomniałam, bo jest tam, kosiarze, ale do niej wrócimy na sam, znaczy do, na sam koniec o niej opowiem. No i mam też tutaj Znachora, profesor Wilczur, Tadeusz Dołęga-Mostowicz. Ja dostałam y, tę książkę, to znaczy została mi ona pożyczona w tym wydaniu. I ja byłam święcie przekonania, że to jest tytuł jednej powieści. I byłam jakoś tak dziwnie zaskoczona, że kurczę, film się kończy na połowie książki i dalej mam kolejną historię i ona w ogóle nie jest poruszona w filmie. Jak? No okazuje się, kochani, że Znachor to jest po prostu jakby pierwsza część, a profesor Wilczur to jest jakby druga część. To są dwie oddzielne książki, tylko w tym przypadku są po prostu w jednym wydaniu. Także przeczytałam dwie <laughs> książki, a nie jedną. I ja te książki oceniłam na pięć gwiazdek. Jeżeli chodzi o Znachora, to ja bardzo, bardzo długo stroniłam. Wiecie, Znachor to zawsze były takie śmieszki, że hehe, drugi Kevin, e, zawsze leci w święta i tak dalej. Ja jeszcze mam chrzestną, która po prostu Znachora uwielbia. E, za każdym razem, kiedy on jest w telewizji, ona go ogląda. Nieraz nawet jak były tam święta wielkanocne, to wysłała mi, wiecie, zdjęcie gazety, kiedy ten Znachor będzie leciał, a leciał osiem razy, ale mówię stop, ja najpierw chcę przeczytać książkę i dopiero później obejrzeć, obejrzeć film, no to dała mi książkę. Więc tę książkę przeczytałam, e, zapoznałam się z tymi dwoma historiami i absolutnie przepadłam, absolutnie się zakochałam.
Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Bardzo dobra fabuła. Bardzo dobrze nakreślone są tutaj postacie, nasi bohaterowie. Jakby odczuwamy różnicę między społeczeństwem, społeczeństwem Warszawy, a między właśnie osobami mieszkającymi na Kresach. Jakby ta różnica społeczna między Warszawą a wsią jest tak mocno zarysowana, ale nie jest przerysowana, co w ogóle... No ja jestem zachwycona tym wszystkim. Mimo że ta książka jest no, dość stara, jakiś czas temu została napisana, to i tak jest dla mnie napisana na tyle prosto, że jestem w stanie wszystko na spokojnie zrozumieć, przetrawić, ale jednocześnie ten język jest naprawdę piękny i no nie wiem, jak Wam to opisać, ale naprawdę bardzo dobra jest ta książka. Pierwsza część właśnie Znachor jest taka wzruszająca. W ogóle, czy ja Wam powiedziałam, o czym jest Znachor, ale czy ja muszę mówić, o czym jest Znachor? Mamy tutaj historię pewnego chirurga, który jest najlepszy w swoim fachu, ma swoją tam przychodnię, nie wiem, czy to się przychodnia nazywa, lecznicę. No jest ogólnie szanowany, ma dużo pieniędzy, nie ma natomiast szczęścia w miłości, jego żona go zostawia i on postanawia się iść napić. No i niestety, ale wydarza się pewny incydent i nasz chirurg jakby po prostu przepada. Przepada, nie mam po prostu po nim śladu. I ta pierwsza część jest bardzo wzruszająca, taka ciepła, taka naprawdę dająca nadzieję. Natomiast Profesor Wilczur, druga część jest po prostu przepełniona bólem, smutkiem, taką niesprawiedliwością, takim po prostu mamy tam bardzo dużo zazdrości i dużo takiego zła, które jest po prostu w ludziach. Nie chcę Wam w ogóle jakby spoilerować tych części, ale naprawdę Znachora, jak i drugą część, czyli Profesor Wilczur, warto przeczytać, warto znać jakby całą tę historię, bo jedna, jak i druga jest po prostu fenomenalna, troszkę się od siebie różnią, ale warto, naprawdę warto tę historię przeczytać. I ostatnia książka, którą udało mi się przeczytać, są to Kosiarze Nela Shustermana, Neala Shustermana. Ja na tę książkę czekałam bardzo, bardzo długo, bo ja już ją chciałam kupić jak jeszcze, to była chyba z siedem albo osiem lat temu, naprawdę bardzo dawno, kiedy jeszcze było dostępne to wydanie w tej takiej niebieskiej, miękkiej oprawie. Niestety jakoś zwlekałam, a później kosiarze, kosiarze w ogóle nie byli dostępni. No i mamy tutaj teraz wznowienie. Jeżeli chodzi o samą fabułę, to mamy tutaj Historię świata, w której pokonaliśmy e, śmierć. Ludzie są nieśmiertelni, ale żeby jakby zachować pewną równowagę, no to mamy właśnie kosiarzy, którzy mm, robią tak zwane zbiory, czyli jakby zabijają innych ludzi, aby nie doszło właśnie do przeludnienia. Robią to na różne sposoby. Jeżeli natomiast chodzi o główny nurt, taki fabularny, to mamy tutaj historię Ciri i Rowana, którzy zostają mm, zgarnięci pod skrzydła pewnego kosiarza i są uczeni właśnie, aby tym kosiarzem zostać. E, oni oczywiście tego nie chcą. E, jest to jakby troszkę, no nie chcę powiedzieć, że w ich, wbrew, wbrew ich woli, e, no ale mają jakieś takie swoje wewnętrzne rozterki i haczyk jest też taki, że mimo że są uczeni we dwójkę, to tylko jedno z nich może zostać kosiarzem. Później dzieją się różne rzeczy i naprawdę różnie tutaj jest. Nie podobała mi się, ja też miałam dość spore oczekiwania wobec tej książki i one niestety niekoniecznie się spełniły. Początkowo chciałam dać cztery gwiazdki tej książce, ale końcówka sprawiła, że dałam cztery i pół. Także końcówka naprawdę fajnie, e, fajnie to wszystko nadrobiła. Jeżeli chodzi o całość, to nie jest to nic jakiegoś takiego, nie jest to nic fenomenalnego w moim odczuciu. Fajnie się to czytało, ale czy będę jakoś wracała do tej historii? Nie wiem, chyba raczej nie. Czekam na drugi i trzeci tom, to znaczy muszę sobie go zakupić, ale to na razie robię przerwę od kupowania nowych książek. Drugi tom podobno jest lepszy, także zobaczymy. Korzystając z okazji pokażę Wam książki, które aktualnie czytam. I jest to Niewinny Graham Moore. Ja jestem na stronie sto dziewięćdziesiątej drugiej i powiem Wam, że jest to troszkę coś innego niż ja się spodziewałam. Mianowicie ta historia poszła w zupełnie innym kierunku. Myślałam, że to będzie o czymś innym. Znaczy, to jest też o tym, ale mamy tutaj jakby pewne, pewne inne sytuacje, o których nie chcę Wam jakby nic powiedzieć, bo będzie to na pewno spoiler. Kolejna książka, którą trochę podczytuję, a którą trochę słucham w audiobooku, jest to Zgasić słońce Roberta Schmidta. Jeszcze nie wiem za bardzo, co myśleć o tej książce. Jestem na sześćdziesiątej stronie i na razie moim zdaniem jest bardzo chaotyczna i nie bardzo wiem, co się tutaj dzieje, dlaczego i co. No ale jestem na samym początku, więc zobaczymy, jak to będzie dalej. No i oczywiście zaczęłam również czytać Sandersona. Jestem na zawrotnej sto dziewięćdziesiątej czwartej stronie, no ale jednak już trochę tutaj e, przeczytałam. I tę książkę czytam głównie e, w weekend, i tak jak mam dłużej, mm, więcej wolnego czasu, z tego względu, że dość długo mi się ją czyta też ze względu na y, ilość tekstu na stronie, ale też ja Brandersona nigdy nie czytam szybko, jakoś zawsze wolno mi to idzie, ale jakby to nie jest żaden minus. To byłoby na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!